Siemaneczko, witam was w Doomie. Tak, witam w Doomie. W grze chodzi o to, że zabijemy takie demony i dostajemy się, no i dostajemy się do poszczególnych leveli, kontynentów. Fabuła jest prosta moim zdaniem. Zacznijmy od pierwszego etapu. Zacznijmy na najsłabszym tym levelu. Puh, nie przeszłem nigdy tej gry, muszę wam powiedzieć. Yy, oczywiście zawsze zbieram tutaj. Jako pierwsze. A i chcę wam powiedzieć, że gram na telefonie. Dobra, zbieramy sobie wszystko. Dobra. Dobra. Yy, wiecie, co jest zmienione tutaj w tym etapie? Zawsze się otwierało tutaj ten yy, kluczem. Znaczy taką wajchą czy czymś, nie wiem, jak to się nazywa. Bo to jest trochę w innym miejscu niż, niż gra ten. Nie wiem, czy przejdę całą grę. Na pewno pierwsze etapy to chyba do trzeciego znam całe. Lub do drugiego. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Boże, bezsensownie helta straci. Dobra. Dobra, zginął. Ym, wam trochę przetłumaczę tych przeciwników. O, to jest w ogóle pierwszy sekret. Dobra. Ym, muszę wam trochę powiedzieć o tych przeciwnikach, bo one praktycznie robi, robione było jak postacie z Mortal Kombat. Czyli na przykład taki zombiak był wyprodukowany, no, Boże, zrobiony nie tak prawdziwo, tylko został rzeźbiony czy coś takiego. Nie wiem dokładnie. O fuck, Boże, jak się dostałem.
Dobra. Bierzemy. Na pewno nie jestem jakiś super graczem, bo nawet na najłatwiejszym nie umiem tego przejść. Bo dla mnie ta gra jest bardzo trudna. Niektórzy hardkorowcy to wiem, są silni, ale... Dobra. Mm. Mm. Czy ja chcę jeszcze jakiś sekret? Ale był jeszcze jeden, który pamiętam z tego etapu. Tutaj się wchodziło i tutaj tą, tą broń będziemy praktycznie najwięcej używali. Powiem wam tyle. E, czy mogę? A już nie mogę wziąć ammo, bo mam maksymalnie. Dobra. Lecimy. Mm. Mm, czy mogę? Dobra, lecimy. Pierwszy chapter mamy ukończony. Więc chyba będę się z wami zażegnać. Wiem, krótki odcinek, ale nie chciałem długiego za bardzo robić. Więc yy, siemaneczko. Do zobaczenia.